wiem, że do ciebie przyjdzie też Dzień, który zbudzi w tobie moc Wszystko co dzieje się jest tutaj prawdopodobnie po to, żebyś czuł to Ja wiem, że do ciebie przyjdzie też Dzień, który zbudzi w tobie moc Wszystko co dzieje się jest tutaj prawdopodobnie po to, żebyś czuł to Pytania zadawaj, bo do tego masz prawa Bo to nie taki dobry ma co nic od ciebie nie żąda i mówię, że ci po to poczuł, Tylko od ciebie zależy, jak twoje życie wygląda Bo dosyć rewolucji, która jest Tylko na ulicach, a w ludziach nie My wszystkim coraz mniej, ciebie i mnie Uciekamy, ale wciąż nie wiemy gdzie, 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 gdzie. To nie jest tylko głos z betonowych osiedli Sami nie wiemy, dokąd jeszcze będziemy biegli My chcemy tylko, żeby ludzie sami dostrzegli Kiedyś będzie nas więcej Mam Im więcej baga widzi tu więcej to fakt i Co gdzie i jak Opa Magwat Im więcej Baka widzi tu więcej to fakt Odłożyć rewolucji, która jest Tylko na ulicach, a w ludziach nie, tym wszystkim coraz mnie ciebie i mnie Uciekamy, ale wciąż nie wiemy gdzie Odłożyć rewolucji, która jest Tylko na ulicach, a w ludziach nie, My wszystkim coraz mnie ciebie i mnie Uciekamy, ale wciąż nie wiemy gdzie Sami nie wiemy dokąd jeszcze będziemy biegli chcemy tylko, żeby ludzie sami dostrzegli Kiedyś będzie nas więcej To nie jest tylko głos do betonowych osiedli Sami nie wiemy dokąd jeszcze będziemy biegli My chcemy tylko, żeby ludzie sami dostrzegli Kiedyś będzie nas więcej Wiem, że do ciebie przyjdzie też Dzień, który zbudzi w tobie moc Wszystko co dzieje się jest tutaj Prawdopodobnie po to, żebyś czuł to ja Wiem, że do ciebie przyjdzie